Siemano, siemano, MexicanoTV, otwieram drzwi. Oj, krótki jakże gniot poranny. Co tam mam powiedzieć? Słuchajcie, po raz pierwszy wam powiem, smęczony jestem. Mam, mam kurwa trochę dość. <laughs> Muszę, wyjeżdżam dzisiaj na pewno z Białegostoku. Wyjeżdżam na pewno, nie powiem gdzie. Jadę po prostu odpocząć, bo już to wszystko, słuchajcie, to się, to wszystko już, wszystko wyskoczyło spod kontroli. Zarówno szkolna, jak i tutaj Boboli, to, to wszystko, to się rozkurde rozpieprzyło, słuchajcie, wiecie, naprawdę. Nie ma nad tym kontroli, nikt nad tym nie ma kontroli. Już teraz to się dzieje, nikt nie ma nad tym kontroli. <laughs> Chyba że, kurde, antyfani. No ale dobra, słuchajcie, na razie pozdrawiać będę później. Dostałem wczoraj, ale wczoraj nie no, zdążyłem nagrać. Czytaj, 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 będę ci teraz każdą pokazywał. Młocie, czytaj. To napisane. Tu jest nadawca, to zakrywam. Czytaj. Bo znowu będziesz coś pierdolił, głupoty. Mam tu list. Zaraz go przeczytam. To znaczy pozdrowię tylko te osoby. Dzięki. Ja pokażę, co dostałem. Słuchajcie. Jak będziecie mnie tak <laughs> częstować, <laughs> to, to ja niedługo nie będę miał gdzie tego nosić, ale dziękuję. Zaraz założę. Na pewno będę nosił. <clears throat> I to jest... Pozdrowię właśnie te osoby. One są, z tego co wiem, e, zaraz zobaczymy. No nie właśnie, nie, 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 nie. Nowy Żmigród, z Nowego Żmigroda, Mateusza Rzet, Tomasza T, Krzysztofa T i Wojciecha T oraz Grzegorza N. Borodo oczywiście. Bardzo wam dziękuję, chłopaki. Patrzcie, zakładam, zakładam to przy was, pewnie to potrwa. <laughs> Znając życie, tak będzie. No, jak chcę szybko, to będzie powoli. No, kurde. Dobra, to Mańku. Nie, to... Nie, odwrotnie. To nie takie proste. Oczywiście nic nie widać. O, nie. Nie, kurde. O, tak, dobrze. Kurde. Niedługo krowi łańcuch będę nosił. Nie wiem, czy widać, ale inaczej nie jestem w stanie wam pokazać. A, widać trochę. Weź i to zapnij, bądź mądry. I pisz wiersze. Widziałem, wczoraj zapiąłem, dzisiaj nie zapnę. Standard.
Kurde. Chuj. No nie zapnę. Albo... Albo nie zapnę. Dobra, przerwa. No kurde, zrobiłem przerwę, także tak to wygląda. Także o Jezu. Ale tamten musiałem zdjąć, bo nie mam gdzie tego, nie mam gdzie tego, nie mam gdzie tego, kurde, he, nie mam gdzie tego nakładać. Dostałem również paczkę e, z takimi małymi upominkami. Kolejna sprawa. No Jezu. Czytaj. Nie wiem, czy widać, czytaj. Czytaj, łachu. Bo masz problemy z głową, to czytaj. Żeby nie było. Młokosie ty. No, co w tej paczce jest? Paczka jest, jest od Romana <clears throat> z Nowego Sącza. Co mamy w tej paczce? Słuchajcie, zaraz wam pokażę, bo zaraz się będę spieszył, bo naprawdę zaraz będę miał, miał wyskok, wyjazd. Mamy tutaj um, sos sojowy ciemny. Będę musiał wskoczyć w przepisy, słuchajcie. Będę musiał wskoczyć w przepisy i obejrzeć, co ja, do czego mogę użyć ten sos. To jest bardzo ważne. Mamy tutaj też, e, ja może rozpakuję, bo to jest z folii, ale myślę, że się nie, <laughs> nie wyleje, nie? Mamy tutaj też sos pikantny majonezowy, majonezowy. To jest wszystko albo Chiny, albo coś. Ale na pewno będziemy kombinować. Będziemy kombinować, co z tego, co z tego można uzyskać. Także dziękuję za tą paczkę, naprawdę. Mamy tam liścik na dnie, na pewno będziemy go czytać. O, no właśnie, właśnie ktoś mi tutaj nakierowuje. Mamy zioła tajskie. No proszę. Także ktoś mnie tu kieruje na tajską kuchnię albo coś takiego. Nie ma problemu. Słuchajcie, coś się wymyśli. Mleko kokosowe, ale też słuchajcie, zaraz zobaczymy. Nie wiem, czy to jest polski produkt, ale dobra, okej. No mówię, ktoś mnie nakierowuje na to. Spoko. Znaczy ktoś. <laughs> Dokładnie, to Roman. Roman! <clears throat> Teraz będę musiał przelecieć przepisy. Mamy też bardzo ostry sos chili. No, będzie, będzie kurde. Tyłek będzie, dupa się będzie cieszyć. O, jak nic. Mamy też żeleczki. Żelki jak zawsze, żelki Haribo. Dziękuję, wiecie, że lubię. Mamy kolejną paczkę. Tym razem E, jakiejś innej firmy. Jak widzicie. No to w żelki to ja będę zaopatrzony. Ho, ho. <clears throat> No. Pulpa. Cokolwiek by miało znaczyć, będę musiał, będę musiał to rozszyfrować, wiesz? Roman. Pulpa marakuja. Na pewno do czegoś się przyda. No, to jest dobre. Powiem szczerze, że to jest dobre i solidnie zapakowane. Naprawdę solidnie. Ale wszystko się da zrobić. Mówię, mam już parodię na <clears throat> rododendrona. A będzie beka? Ale zasłużył sobie. To nie wiedzą. Właściwie nie wiedzą. Dziwi mnie to. He, fajnie, że pomarańczowy. No i oczywiście he, napis mówi wszystko. Dziękuję, no. To to jest kozak. <clears throat> Dziwi mnie to, <clears throat> że trochę stanął w obronie Mariusz Nieboży, z tego co pamiętam. Mariusz Nieboży stanął w obronie. No, tutaj też mamy... O Jezus, ale żelków. Wszyscy słodycze będę dostanę cukrzycy. I skończy się tak, i skończę tak jak grubas. Zobaczcie, kolejne. Super. Będę, jedne biorę na drogę, to na bank. I jeszcze kolejne. Także mamy tutaj niezły zestaw słodkości. Naprawdę, oczywiście koszuleczka bardzo fajna, słuchajcie. Nie wiem, spróbuję wam pokazać. Nie wiem, czy widzicie, widzicie? Super koszulka, naprawdę bajera. Naprawdę ci dziękuję. No i zaraz spojrzymy, spojrzymy w list, bo nie każdy sobie życzy, nie każdy sobie życzy, <clears throat> żeby czytać, więc najpierw go może przeczytam na szybciora. Także poczekajcie, spauzuję. E, także przeczytałem list. No, <clears throat> dzięki ci, Roman, naprawdę, za to, że jesteś ze mną. Właściwie, właściwie to o to chodzi, że jesteś ze mną. Bardzo ci dziękuję. Dziękuję ci też za paczkę. No. Także dziękuję chłopakom też za ten prezencik. Także ekstra jest. No co, co wam powiem ciekawego, no. E, jeszcze raz wrócę do tych wszystkich tematów. No, się tak popieg- pogmatwało, już nie będę się rugał. Tak się wszystko pogmatwało, że naprawdę już na szkolnej to jest taki rozpiździel, że nie wiadomo, co tam się dzieje. Kto śpi na jakim łóżku i z kim.
No ja też mam, <laughs> no nie, niezbyt mam, no niezbyt mam mił, miłe doświadczenia ostatnio, nie? I to naprawdę mm, wyskakuje spod kontroli to wszystko i nie może tak być, słuchajcie, bo, bo to się w końcu źle skończy. Źle się skończy, słuchajcie. <clears throat> Ja rozumiem wasze żarty i tak dalej, tylko niech one będą z klasą, niech będą z klasą, bo, bo można tak łatwo przekroczyć, zrobić jeden krok dalej i przekroczyć granicę, gdzie naprawdę może, mogą, bo mogą się potem złe rzeczy dziać. Mówię tu zarówno o szkolnej, jak i, jak i tutaj o, o, o tej posesji, w której no ja urzęduję, no jak to się mówi, no. Także mówię, dzisiaj wyjeżdżam, no dobrze, dobrze zdążyłem zrobić gniotę, jest po piątej, jest dopiero po piątej, a ja już nagrywam, bo staram się zawsze dla was zrobić tego gniota porannego, żebyście mogli usiąść na kiblu i spokojnie obejrzeć. No, także jeszcze raz pozdrawiam. Pozdrawiać, pozdrowienia, które wczoraj zapisywałem na live, będą później, na miejscu jak dojadę, będą później. No i cóż, no. Pozdrawiam was serdecznie, zapraszam na filmy i trochę opanujcie się, <laughs> naprawdę, bo co, coraz grubiej się robi. <laughs> Mnie już powoli, już prawie nic nie zaskakuje. Trzymajcie się. <coughs> Mexicano jest jeden. I podróży siedem. Także hejka.